Zaktualizuj. A C Miran. <laughs> Jaką nazwę sobie zrobił? To też masz dziewięćdziesiąt pięć zgranie, dziewięćdziesiąt dziewięć i dwa są takie jeszcze w miarę do ugrania. Weźmiemy A C Miran.
No to jazda.
Zmienił nazwę, kurde. O, dwóch.
Tak, jak ktoś tak, tak ktoś taką nazwę, ta, to ja bym sobie zrobił, kurde, e, Juve Remastered.
Dwóch pójdzie w pizdu. W tym meczu.
<laughs>
Tak, może być. O, wziąłem takie, niebieskie i pomarańczowe.
Aha.
Nie mam, ja nie mam dużo ich.
No to nice. No, z czasem pewnie spaczek będą, nie?
O, pewnie o. Ale piłkę mam taką fajną. I trochę trybuny zmieniłem. Gdzieś kurwa jakieś różowe karty, ja nie wiem w ogóle co oni mają.
Ja wiem. A co oni mają z tymi kolorkami, kurde?
Kiedyś było tylko kurde sreb-, widzisz, brązowe, srebrne.
Ej, spojrzałem na tego menadżera, nie?
No.
Spojrzałem na tego menadżera, mi się paździoch skojarzył. <laughs>
Hm. Widzisz, menadżer. Kiedyś tylko były kurde ten, normalne kolory i ewentualnie czasem się świeciły.
W Mediolanie dziś śliczna pogoda, a my witamy Państwa i gorąco zapraszamy na piłkarskie emocje, które już za chwilę na naszej antenie.
A teraz to już nie ogarniam, która jest lepsza od której, nie?
A komentować będzie dziś dla Państwa nasz duet
O Boże.
O, logo też zmieniłem.
Tomasz Słowacki i siedzący
Właśnie widzę.
No.
obok mnie Jacek Laskowski.
O, będzie pizgać słońce tam.
Zespół Merry Men zagra przeciwko Dream Destroyers.
No ale widzisz, gramy u nich teraz,
Każdy mecz
No.
wyjazdowy.
piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy.
Na, na Miranowym gramy.
Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się
Ale piłką twoją czy ich?
E, chyba ich.
oglądało z przyjemnością.
Bo on też ma ustawioną pewnie piłkę.
Ma teraz dobrą okazję.
Szlak.
Kurde.
Obrońca wyjaśnia sytuację.
Chciałem to tak dobrze zrobić.
Oddala zagrożenie. Ładna interwencja, bez chwili
Nie widzę nic tu.
<laughs>
zawahania.
Piłki nie widać.
Nie pozwala piłce wpaść do bramki.
Lekko nie jest.
Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu.
Czy to masz jakby ja siedzę dziesięć metrów od telewizora.
Modric teraz mocno z rzutu rożnego. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego.
What?
I tak mi się zlewa.
Niepotrzebna strata, fatalnie zagrał.
Kurde, jeszcze... O!
Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie.
Gol.
No nie, akurat się wpieprzył.
Nie ma faulu, czysty skuteczny atak.
Kurde, nic nie widać tu.
No jest.
Nie, nie dał się zaskoczyć.
Ej, ale ta piłka momentami naprawdę znika, nie?
Świetnie wybronił.
No.
Dośrodkowanie z rogu w wykonaniu Modricza. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego.
No.
Tak się
Co?
No władował ci się.
powinno stopować ataki rywala.
Kurde, cwaniak. Jacku.
André Carrillo.
Ła! Już mi ściągnął tam.
André Carrillo.
O, jakby był taki cień, to by było jeszcze w miarę spoko.
Jeszcze trochę, a bramka będzie w
Spoko, w
Dużo lepiej.
zasięgu.
drugiej połowie będziemy tutaj <laughs> częściej.
Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję.
No nie.
No nie przeszło.
Strata piłki.
Ostał tam na ryj.
No.
Nie ma faulu.
I mamy strzał! Ależ teraz piękna interwencja. Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę.
Forza Milan.
Krótkie wybicie, podanie do kolegi.
O kurde.
Navas! Musiał pokazać cały swój kunszt.
No się schował dobrze.
<laughs> Bałem się, że dostanę w ryj.
Zagranie na plecy, krótko. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Mają okazję na prowadzenie.
No nie.
Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z
Szansa na sukces.
Spaprana.
woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Soczyście.
Chyba słyszeliśmy ten sam komentarz, bo też u mnie mówił, że coś soczyście poszło.
Naprawdę udana interwencja.
O, mamy szansę.
Dobra, teraz szansa na centrę. Teraz piłka posłana
O.
Aj, za lekko.
na dalszy słupek.
Nie mogę tego wyczuć.
A.
Że piłka grana była w zasięgu rąk bramkarza.
Czasami kliknę lekko i poleci daleko, czasami kliknę silno i ten do dupy leci.
To on ją zgarnął.
Ja prawie w ryj dostałem tą piłką tą.
Coraz bliżej bramki z piłką Merriman.
Co mu się
O.
Oj, dobrze zapowiadała się ta akcja.
urwało teraz?
No niestety, delikatnie spóźnione podanie.
Ej, długo czekali na
Aha, tu.
Nie zauważyłem tego spalonego,
tego spalonego.
Tak.
ale od czego jest sędzia?
Trzeba pójść w, w wideo weryfikacja.
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy
Co jest?
No co?
sobie nadzieję. I chorągiewka w górze.
Spalony. Nie, co?
Mamy decyzję o spalonym.
Aha.
No, niełatwo to było wypatrzeć. Duże brawa.
To był spalony.
No co oni mają teraz sezon na spalone?
Było. Może będzie, no ciepło jest, wiesz.
<laughs>
Bez trudu radzi sobie z rywalem. Ma teraz szansę na gola. Keylor Navas!
O Boże, już myślałem, że to wejdzie.
Jak on to zrobił? Wspaniale!
Daj spokój, ja pieprzę.
Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu.
Co kurde, na szybko, na szybko grałem to. Nie ma.
Ej, ta piłka dziwnie leci, nie? Jak...
No nie ma! Nie ma karnego, no.
Mamy rzut karny! Jeśli teraz go wykorzystają, to wyjdą na prowadzenie.
Kurwa, no klikasz te kółko tylko i kiedyś tak nie było. Sklikniesz raz i już...
Którym się skacze w razie co?
No zobacz. Aha.
Ty bronisz.
Czy otworzy wynik spotkania? Fatalnie, po prostu fatalnie uderzył.
Ale nie byłem w słupek, ała.
Jacku, nie wiem, co on chciał zrobić.
<laughs> Ała.
Żeby chociaż trafił w światło bramki z tej jedenastki.
Obroniłem!
No tak.
Nie zdziwię się, jeśli menedżer postanowi go dzisiaj zdjąć z boiska.
O!
To była próba zaskoczenia bramkarza.
Puu! Kurde. Dobra, masz to chyba, nie masz?
Złe zagranie, Dream Destroyers.
No.
No ten już.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie. Dobra presja teraz, mają piłkę.
Zgubiłem się, wybacz.
Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki. I udana interwencja.
Kurde, no nic tam nie widać. Zgaszą tu słońce.
Dośrodkowanie z rogu w wykonaniu Modricza.
Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Musi być czujny, bo straci piłkę.
Ej, wybieranie takiego stroju do koloru piłki dość było dobrym zagraniem ze strony <laughs> przeciwnika.
Vincenzo Grifo. André Carrillo.
Zlewa się czasami z nimi.
Grifo. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak.
Everyman? No to...
Ej. No szlak.
No i strata. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki.
Ale podanie, kurde, szybkie.
Piłka na dobieg od Luisa Suareza.
Jak to spaprze, to kurde nie wiem.
Dawaj.
Znajduje go piłka. Teraz uwaga.
Aj.
No nie, ja też nie wiem.
Pierwszorzędna teraz parada. Pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Mhm.
Poprzeczka.
No!
Bramkarz musi mieć trochę szczęścia.
Co?
Umówmy się, ten
Uuu.
Teraz to cię ciutkę poniosło.
strzał do jego stylu nie trafi.
Tak, przez tą poprzeczkę.
Koledzy z drużyny wyglądają na wściekłych, Tomku. Z takiej odległości tak mocne uderzenie nie mogło chyba wpaść.
Musimy się odstresować.
O! Jest szansa.
A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta.
Jest.
Jest!
I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Ja już tak lekko pukłem, żeby czasem w rurę nie walnąć.
Zaczną się wreszcie emocje. Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola.
I oni gadają, że do, zaczną się dopiero teraz emocje.
Z łatwością ogrywa tam obronę.
No kurde, a co cały czas robimy? Dymamy i w ogóle.
A z takiego bliska to nawet my
Mhm.
To to nie są emocje?
byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę. Drużyna gospodarzy rządzi pod względem posiadania piłki. Niestety niewiele wynika z tej przewagi w posiadaniu piłki, a zadaniem sztabu trenerskiego będzie znalezienie odpowiedzi na... Dokończymy później, bo już dzwoni.
Ależ teraz...
Ej, ale mnie ściął!
Jeśli sędzia uzna, że mogła tu paść bramka, będzie czerwona kartka.
Czerwona! No.
Sędzia nie waha się ani przez chwilę. Musi pokazać czerwoną kartkę. Przepisy wyraźnie zabraniają takich interwencji.
W tej sytuacji nie ma się nad czym namyślać.
No, no, kurde.
Ej, no bez jaj, ale to było chamstwo.
Takie wejście musi skutkować wyrzuceniem z boiska. Słuszna reakcja.
No i nara, idziesz tam.
O matko.
Na blisko czy strzelasz?
Strzelam. Zaraz zobaczymy, czy coś z tego będzie. Czekaj, Jezus, kurde. Lekko. Aj.
Świetna i pewna interwencja bramkarza po tym rzucie wolnym.
No w światło bramki, więc spoko, ciężko się strzela.
No było.
André Carrillo. Tonali ma piłkę. Sandro Tonali.
Co kurde grają za patologię.
Coraz bliżej bramki z piłką Merriman. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję.
O.
No ale wyszło jak wyszło.
Nie mogłem ci podać, teraz mogę ci podać.
Wiem, wiem, bo był na spalonym.
Ależ okazja teraz!
O!
Gol, proszę Państwa!
<laughs>
Uuu.
To może być rozstrzygające trafienie.
Po bramkarzu i do środka.
Mają już dwie bramki przewagi.
Każdy bramkarz zna to uczucie, gdy sięga piłki palcami, ale ta i tak wpada do siatki.
No ładnie przepuścił.
Zrobione chyba wszystko, co można, ale to nie wystarczyło.
Eee, hymn też włączyłem.
dwa do zera. Gramy dalej.
Że będę mógł śpiewać.
A, ja... A te przyśpiewki?
No.
To słyszę właśnie.
Futbolu. Wcześniej jakoś tak w ogóle nic nie było.
I mamy koniec tej pierwszej połowy.
Dobra, mamy to.
Powiedzieć, że kibice ekipy gospodarzy...
Teraz będzie Polska, biało-czerwoni.
Mendoza, jesteśmy mendami. <laughs>
Sędzia wznawia grę, a drużyny ruszają do walki. Merryman jak na razie przegrywają. André Carrillo jest za linią obrony, uwaga!
O, o.
Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba
Dobrze.
Dobra.
wybić. Sędzia odgwizduje spalonego, a to było
No nie.
O...
A to mogło być tak ładnie,
wszystko na granicy.
Tym bardziej, że
nie?
No.
okazja była z gatunku tych najlepszych.
Dobry teraz pomysł rozegrania akcji.
Poszło.
Teraz naprawdę świetna piłka.
Spalone.
Ależ to teraz wybronił.
Było spalonego?
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Chyba nie.
Kurde.
Na jedenasty metr z rogu. No i zapisujemy ten strzał głową. Tyle, że piłka poleciała niezupełnie tam, gdzie powinna.
Też ciężko z główki, bo oni się tam popychają.
Albo powiedzmy wprost, zupełnie nie tam, gdzie trzeba.
No.
Pewnym usprawiedliwieniem jest presja ze strony linii obronnej, ale i tak oczekiwalibyśmy lepszego efektu.
Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą.
Co było?
Sędzia odgwizduje spalonego.
Jak?
Chyba słusznie.
Ja bym chciał zobaczyć powtórkę, bo teraz nawet nie pokazują tej linii.
Zdecydowały ułamki sekund, ale dobra decyzja.
Ale...
Bez jaj. Ja myślałem, że nie ma.
Przecież on daleko był i dobiegł dopiero. Specjalnie taką piłę puściłem. Mówię, on jest akurat za tym i akurat do tego ostatniego do, doleciało.
Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej.
Aj, za blisko.
Słabe to było dośrodkowanie. Bramkarz bez trudu łapie.
Szkoda. O!
No serio. Ej. <laughs> Nie, no miał dobiec i tam.
Tonali na piłkę.
Podać dalej.
Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej.
Oj. Co było?
Chorągiewka w górze, gra przerwana.
Spalony!
Widać, że była próba powrotu na pozycję, ale
Było spalony.
Ej, no oni mają
zabrakło
Ty mają z tymi spalonymi.
jakieś parcie teraz na spalone, nie?
synchronizacji albo może odrobiny cierpliwości przy tym podaniu.
Może ten. E, sędzia prowizję dostaje od spalonych.
Piłka wprost pod nogi przeciwnika.
Może? Za każde?
Taki kontrakt ma.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Podaj! O kurwa, za późno.
Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czasem ciężej popracować. Było groźnie, ale piłka odbija się od broniącego zawodnika.
Corner.
Będzie rzut rożny.
Rzut rożny. Kibice próbują ich zdopingować.
Dobrze.
Wciąż przegrywają dwiema
Aj.
Niedobrze.
bramkami. Jak nie teraz, to kiedy?
Ale strzał zablokowany.
Lecisz.
Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać?
No.
Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony.
Dojdzie?
Groźnie.
No, kurde.
Nice.
No, fuck!
O.
Przycisnęli wysoko, a zarazem umiejętnie w rezultacie. I Suarez!
Jest!
Nice!
Piłka w siatce! Ależ są w formie, mają teraz już trzy bramki przewagi.
A jest miejsce w ogóle wślizg, że taki ten na kolano zrobiłem. Śmiesznie wygląda.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha.
Nawet nie potrzebuję rozbiegu.
To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Jest, siadło.
Wreszcie zatem stan spotkania na trzy do zera.
Suarez, ale ten Suarez to całkiem spoko tam gra.
No, a masz go wypożyczonego tylko czy jak?
Nie, na stałe.
A, no dobrze.
Ostatnio z paczki dostałem.
Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę.
Trumpet.
Jezu, ale te przyśpiewki głośno.
O.
<laughs>
O.
Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę.
Nice.
Kurde.
Kurde.
Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
O.
Tomku prowadzą wyraźnie, a przed chwilą widzieliśmy statystyki.
Ciekawy jestem, czy coś takiego jest, że e, im więcej punktów masz nabitych na licznik, tym przyśpiewki są głośniejsze.
No, przypadków w tym nie ma. Stwarzają okazję za okazją, a rywale po prostu gubią się w obronie.
Dużo miejsca teraz z boku.
Tego nie wiem.
Może tamtędy poprowadzić akcję.
Aj.
Oj, no tak, to uderzenie z pewnością miało wyglądać zupełnie inaczej.
Nie naszła mi.
Modric musi zejść.
Lepiej, precyzyjniej.
Zmęczony?
Dobre chęci to jedno, ale w takiej sytuacji liczy się instynkt i timing.
Jo.
Tutaj ewidentnie czegoś zabrakło.
Ale wszedł Canales.
W efekcie mamy wolej do zapomnienia.
Sandro Tonali.
No teraz co się dzieje, kurde? Teraz nam pomagają. O.
I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać.
Co ty zrobiłeś?
Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
Miał być inny trik, ale...
E, bo to wyszedł taki fake. <laughs>
Ale może teraz będzie szansa. Jest kolejna bramka.
Jest!
Powiększają przewagę do czterech goli.
Mędy prowadzą! <laughs>
Yeah, Suarez.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie
Ładnie.
No nie, taką piłkę też mam chyba.
Do bramki nie było blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Też mam taką samą.
Mamy już zatem cztery do zera. No i po ataku zagrożenie minęło.
Czemuż, kurde, zapisało mi.
Aj.
No i świetnie się ustawili.
Dobra.
Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają.
Aj, kurde.
On będzie tam.
Nie miałem pomysłu na to, co zrobić. Spieprzyłem to. Oj.
O.
I akcja zastopowana. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Canales ma teraz piłkę. Piłka zmierza w stronę bliższego słupka.
Jest!
Wow, <laughs> ale jak mu naszła!
Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Przeciwnicy na deskach, a im się nie nudzi,
<laughs>
Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję.
strzelają gol za golem. <laughs>
Naprawdę dobre dośrodkowanie, a i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
A ten w Rej to siedzi na ławce teraz. Ja bo tam jakiegoś na wypożyczenie chyba dostałem lepszego.
Powiększają przewagę. pięć do zera.
No, no.
Ty, ty, ty. No pamiętaj, na następny raz musisz sobie zrobić jakiś.
Twarde wejście, ale skuteczne.
Gramy twoim.
Postaram się to ogarnąć.
Że na szczęście masz,
Aj.
Opłacił się pressing.
wiesz, a automatyczne budowanie składu, więc wystarczy formację zmieniać i
Piłka opuściła boisko. Do końca zostało już tylko pięć minut.
ci powinno ci sklecić. Kiedyś takiej opcji nie było, to weź się męcz, kurde, nie?
Wiem, pamiętam.
Masz jakieś fiflowe karty, kurde.
Merryman tracą piłkę.
Eee, I trzeba było się męczyć samemu.
No ale do kogo?
Wow.
Drużyna przeciwna wznowi wrzutem z autu.
Aj.
Wow, wow, wow.
Vincenzo Grifo. André Carrillo.
Dawaj, dawaj, leć. Dobrze. Merman.
A teraz uwaga, przechwycił piłkę.
Szlak.
Shit.
Zobaczymy, jak to wykorzysta.
Obronił.
No, końcówka, powinien strzałem zakończyć.
I udana interwencja. Teraz z rogu na jedenasty metr. Zapowiadała się dobra akcja, no ale niestety. Zablokowany ten strzał. Niepotrzebna strata i może być
Kurwa, nie.
Komu ty
groźnie.
Nie tu, bo no
podałeś?
Co tutaj
zapisało się.
<laughs> Rozumiem.
zrobił Keylor Navas?
To jest właśnie to, że...
Naprawdę niesamowita interwencja. Pole karne, głęboko teraz.
To mnie zdąży zmienić, no.
Wybija, ale niedobrze.
Dobrze.
Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić.
Jak niedobrze, dobrze przecież. To mi tu komentator mówi, że niedobrze.
Rodzi się kontra.
No właśnie też się zdziwiłem, dlaczego on pieprzy, że niedobrze.
Jak to spróbują rozegrać? Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. Akcja jeszcze się toczy. I co, mili państwo?
<laughs>
To znowu jest bramka.
Uuu.
Można stracić rachubę.
On tak machnął ręką, chodźcie, cieszymy się.
Rozbijają rywala w pył.
<laughs>
Rzadko się zdarza aż taka Eliminacja.
Ty, kanale strzelił, gdzieś wszedł i strzelił.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe.
A tu bramkarze i tak mają za, jakby za szybki refleks, bo
Gołym okiem widać, że wiążą.
No i sędzia odgwizduje koniec tego spotkania.
normalnie jak on by szedł na ciebie, to by nie zdążył tak się rzucić szybko.
No, no.
Cóż, słychać teraz na trybunach, że kibice nie są zadowoleni.
To by nie zdążył jakby wyhamować, kurde.
Uważają, że ta
Ale ładnie.
No.
czerwona kartka
Już coś tam idzie do przodu.
No ten meczek był ładny. Fajnie poszło. Mimo tego słońca pod ten w oczy, to tak.
No. O, ile, ile hajsów padło.
No, osiemset trzynaście, nice. A ja.
Jest.
Jak tam pońcy?
Jest złoto dwa.
Dokładnie tak.
Evans w rankingu.
Mamy to.
Yeah. Kurwa, już czternasta godzina, to ja mieliśmy iść do sklepu.